Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek serii piątkowy Chillout? Oczywiście, że tak. Przypomnę tylko, że w każdą sobotę o godzinie 9 rano wysyłam maila z informacją o nowym filmie na moim kanale, sugerowaną praktyką jogi na dany tydzień, a także moje pozytywne myśli, afirmacje kierowane do Ciebie. Także gorąco zachęcam Cię do zapisania się do mojej listy mailingowej. Link pod spodem, od razu w opisie. No dobrze, to przechodzimy do konkretów. Dzisiaj chciałam z Tobą przeanalizować katalog praw jednostki ludzkiej, opracowanej przez amerykańską organizację PASA, zajmującą się działaniami na rzecz ochrony praw człowieka. Jeżeli jesteście na mojej liście mailingowej, wyślę całą listę praw mailem. Odkąd zapoznałam się z tymi prawami, wiszą u mnie w łazience, na ścianie. Czasami działają na moją niekorzyść, <laughs> bo córki często powołują się na nie i wtedy trudniej jest mi coś wyegzekwować. W każdym razie tyczą się one każdego człowieka. Lista została podzielona na dwie kwestie. Pierwsza zaczyna się od zdania każdy ma prawo do, a druga nigdy nie musisz. A zatem zacznijmy od pierwszego prawa. Każdy ma prawo do myślenia, czasami wyłącznie o sobie, czyli mamy prawo myśleć wyłącznie o sobie. To oczywiste, ale jak często myślimy tylko o sobie? Gdybyśmy dawały sobie takie przyzwolenie non-stop, można by uznać, że tak, jesteśmy samolubne i egoistyczne. Choć z drugiej strony, jeśli w większości będziesz myślała o innych, a nie o sobie, to ty na tym ucierpisz. Bardzo ważne jest to, aby nie zapominać całkowicie o sobie, a znaleźć przestrzeń tylko i wyłącznie dla siebie. To może być na przykład wyjście do restauracji, zamówienie nietypowego dania, delektowanie się nim, czy też wyjście do kawiarni na pyszne ciacho i poczytanie tam książki. Pomyśl sobie, a co tam należy nam się, <laughs> zasługujemy na nagrodę, tak ciężko pracujemy i naprawdę poczujemy się z tym wspaniale. Poczujemy, że zaopiekowałyśmy się sobą, zadbałyśmy o siebie jako o najlepszego przyjaciela. I tu o takie myślenie chodzi, o moment, kiedy umiejscawiasz siebie na piedestale, także zastanów się, jak ty możesz pomyśleć bardziej o sobie. Każdy ma prawo do proszenia o wsparcie psychiczne, gdy tego potrzebuje.
Osobiście ja mam z tym duży problem. Jakoś trudno mi prosić o pomoc, bo mam przekonanie, że to ja sama muszę sobie poradzić, ale wiem, jak taka pomoc może być zbawienna dla drugiego człowieka. Choć tutaj może być też mowa o na przykład pomocy psychologicznej, terapii. No tak, uczestniczyłam w 3-miesięcznej terapii, zrezygnowałam już na początku, ale zrezygnowałam wtedy, kiedy uzmysłowiłam sobie, że to, co chciałam przerobić z mojego życia, przerobiłam. I jestem wielką zwolenniczką terapii. My potrzebujemy się wygadać, wyżalić, wylać z siebie cierpienia, oczyścić się i tu właśnie pomoc psychologiczna jest zbawienna. Każdy ma prawo do krytycyzmu i wyrażania swojego protestu. Tak, to bardzo znaczące, ale jeszcze większe znaczenie ma to, w jaki sposób to robimy, bo jeśli wyrażamy swój protest, to musi być on robiony z szacunkiem i bez krzywdzenia drugiego człowieka, co nie jest łatwe. Często wybuchamy, jak coś nie idzie po naszej myśli, jak ktoś zmusza nas do czegoś i emocje biorą górę, prawda? Każdy ma prawo do własnych opinii i przekonań. No oczywiście, że mamy takie prawa. Tu nie ma nad czym dyskutować, ale ponownie trzeba wykazać się odwagą, żeby tak robić. Ja mam na przykład tak, że przy jakiejś dyskusji wydaje mi się, że moje opinie nie będą znaczące, że to, co mam do powiedzenia, w ogóle nie będzie interesujące i wolę przemilczeć, aniżeli dodać coś od siebie. Chyba zależy też to od naszego charakteru, ale fajnie jest umieć odezwać się i przekonać do swojego zdania. Każdy ma prawo do błędów w dochodzeniu prawdy. Uważam, że popełnianie błędów to przyzwolenie na całe życie. Bez popełnianych błędów nie wyciągamy lekcji. Całe życie człowiek uczy się na błędach. To jest część naszego rozwoju, dorastania, dojrzewania, podążania naprzód, osiągania czegoś. Każdy ma prawo do zwrócenia się do kogoś o pomoc w rozwiązywaniu własnych problemów. To jest podobne do tego, co mówiłam o pomocy psychologicznej, ale też zwrócenie się do swojego przyjaciela, osoby zaufanej. Jeśli podzielisz się swoimi zmartwieniami z bliską ci osobą, to tak jakbyś trochę zrzuciła ciężaru z siebie. Choć osobiście ubolewam nad tym, że tak trudno o prawdziwe przyjaźnie w dzisiejszym świecie, prawda?
Każdy ma prawo do mówienia nie, dziękuję, proszę mi wybaczyć, ale nie. Jednym słowem do bycia asertywnym. Jeżeli ktoś czuje, że ma z tym problem, najwyższa pora coś z tym zrobić, bo tracimy bardzo dużo siebie w takich sytuacjach, a na rynku jest mnóstwo poradników, szkoleń z tego tematu, więc warto skorzystać. Każdy ma prawo do niesłuchania rad innych i pójścia własną drogą. Pewnie znacie osoby, które karmią się rozwiązywaniem problemów innych. Jak tylko usłyszą, że coś się dzieje, biegną z kilkoma radami na talerzu i co z tym trzeba zrobić i jak postąpić. Ale myślę, że my znamy siebie najlepiej, musimy zaufać sobie i swojej intuicji, a nie często fałszywym i nieszczerym radom. I nawet jeśli popełnimy błąd, to my wyniesiemy lekcję z tego i czegoś się nauczymy. Każdy ma prawo do samotności, nawet gdy inni potrzebują jego towarzystwa. To to, o czym mówiłam wcześniej, że jeżeli nie mamy ochoty być duszą towarzystwa, zaspokajać potrzeby innych, to nie robimy tego. To, że ktoś organizuje imprezę i cię zaprasza, wcale nie znaczy, że masz ochotę i musisz na niej być, prawda? Ja mam teraz taki okres, że wolę spotkanie w kameralnym gronie, z ważnymi dla mnie ludźmi. Jakoś tak postawiłam na jakość moich znajomości, a nie na ilość. Każdy ma prawo do własnych odczuć, nawet gdy dla innych są one bezsensowne. Tutaj chodzi głównie o szacunek do samego siebie. Dlaczego mam się wstydzić tego, jak się czuję? Dlaczego mielibyśmy rozliczać się z innymi z naszych nawet nieodpowiednich odczuć? Jesteśmy jacy jesteśmy i nie będziemy się zmieniać, bo inni tego oczekują, prawda? Każdy ma prawo do zmiany swojego zdania i sposobu postępowania. Zdarza nam się w życiu, że zmieniamy zdanie, choć to nie jest dobrze widziane. Coś postanawiamy, ktoś już na coś się nastawi, a my nagle mówimy coś innego. Inni tego nie lubią, <laughs> prawda? Ale najważniejsze, abyśmy my były z tym w porządku. W końcu przysługuje nam takie <laughs> prawo. I ostatnie z tej listy. Każdy ma prawo do negocjowania zmian, gdy nie odpowiadają mu realia. Oczywiście w asertywny sposób. Ale tak, chodzi tu na przykład o rozmowę z szefem o awansie lub podwyżce, porozmawianie z mężem czy porozmawianie z dziećmi o podziale obowiązków, ułożenie sobie tak życia, abyśmy mogły jak najlepiej w nim funkcjonować. No dobrze, to przejdźmy teraz do drugiej części naszych praw, rozpoczynających się od nigdy nie musisz. Zatem nigdy nie musisz być w 100% doskonały, nawet nie powinnaś, bo to może być destrukcyjne, wykańczające, a poza tym ludzie mogą to chcieć wykorzystywać.
Nigdy nie musisz iść za tłumem. To oczywiste. Nie podążamy za obciążającymi nas psychicznie ludźmi. Nie zachowujemy się tak, jak inni tego od nas oczekują i dlatego, że tego oczekują. Mamy prawo być sobą pod każdym względem. Nigdy nie musisz cenić destrukcyjnych osób. Nawet nie powinnaś i nie wolno ci, bo źle się to na tobie odbije, zwłaszcza jeżeli chcesz żyć w zgodzie ze sobą i z innymi. Destrukcyjne osoby sieją destrukcyjny klimat i taki ferment wokół siebie. Gdy cenisz takie właśnie osoby, może cię to oddalać od innych wartościowych dla ciebie osób, którzy liczą się w twoim życiu. Nigdy nie musisz prosić o coś ludzi nieżyczliwych. Myślę, że to również oczywiste i wręcz stronimy od nieżyczliwych nas ludzi, bo po prostu bardzo źle się czujemy w ich towarzystwie. Nigdy nie musisz przepraszać za bycie sobą. A dlaczego miałabyś przepraszać? Jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Oczywiście możemy dążyć do bycia lepszą wersją siebie, ale nie będziemy nikogo za siebie przepraszać, prawda? Nigdy nie musisz pokazywać wszystkich swoich możliwości. To trochę moja była przypadłość. Myślę, że to może być destrukcyjne dla nas, bo zużywa bardzo dużo energii przez to, że chcemy komuś udowodnić, że jesteśmy wartościowymi ludźmi. Nigdy nie musisz czuć się winnym za swoje pragnienia. Twoje pragnienia są twoją prywatnością i nikt nie ma prawa obwiniać cię o nie. Masz prawo pragnąć czegokolwiek chcesz. Nigdy nie musisz uczestniczyć w niemiłych sytuacjach. Uciekaj od nich jak najdalej, nie bądź niczyim workiem treningowym. Jeśli ktoś nie umie pogodzić się ze swoimi emocjami, to jego problem, ale nie pozwalaj sobie obarczać siebie brudami innych. Nigdy nie musisz rezygnować dla innych ze swojej tożsamości. Nigdy, przenigdy. Ty masz być dla siebie najważniejsza. Broń siebie jak ognia i nie zmieniaj się dla innych i pod innych. Nigdy nie musisz podtrzymywać niekorzystnych związków. Wręcz zakańczaj je najszybciej jak to możliwe dla swojego własnego dobra. Nigdy nie musisz robić więcej, niż pozwalają ci na to możliwości. Oczywiście jesteśmy tylko ludźmi, a poza tym musimy ustalić swoje własne granice, abyśmy nie obciążały siebie za dużo, za bardzo.
Nigdy nie musisz robić czegoś, na co naprawdę nie masz ochoty. Dlaczego miałabyś to robić? Robić coś wbrew sobie? O nie, jeżeli komuś to nie odpowiada, to musi sobie z tym poradzić. My musimy dbać o swój dobrostan psychiczny, <laughs> prawda? Nigdy nie musisz przystosowywać się do niezrozumiałych wymogów. Zależy, jakie są te wymogi, kto je wprowadził i gdzie mamy je przestrzegać. Ponownie, wszystko robimy z szacunkiem dla siebie. Nigdy nie musisz dawać czegoś, czego nie chcesz dać. To oczywiste, prawda? Możemy dzielić się naszymi wartościowymi rzeczami tylko jeśli mamy na to ochotę. Nigdy nie musisz obciążać siebie za złe zachowania innych. Tak, obciążać, obwiniać. Są ludzie, którym z wielką łatwością przychodzi manipulowanie innymi, obarczanie nas winą, wmawianie nam wręcz winy, przewinienia, a tak naprawdę często ci ludzie są winowajcami. Także umiejmy rozpoznać takie zachowania. Nigdy nie musisz zapominać o sobie, bo inni tak chcą. To to, co kiedyś mówiłam o sobie, że zanim pomyślę, że właśnie chciałam przeczytać jakąś książkę ponownie, to pożyczę koleżance, oczywiście z własnej mojej inicjatywy, bo odsuwam siebie na drugi plan, aby zaspokoić potrzeby innych. I na tym lista praw człowieka się zamyka. Także kochani, takie mamy prawa jednostki ludzkiej, nasze prawa. Zachęcam Cię, abyś jeszcze raz zerknęła <laughs> na tę listę i w chwilach wątpliwości miała odwagę, czy to pokierować się nimi, czy też umieć się nimi obronić. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, abyś ceniła siebie i swoje potrzeby, troszczyła się o siebie jak o najlepszego przyjaciela, marzyła, wierzyła w siebie i ufała sobie i z pewnością bardzo dobrze na tym wyjdziesz. Także taka moja wskazówka <laughs> na lepsze życie. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Tymczasem pamiętaj, aby zrobić coś przyjemnego dla siebie w ten weekend, aby się trochę rozpieścić, dogodzić sobie, tak żebyś zadbał, zadbała o siebie w należyty sposób. Dziękuję pięknie za wspólnie spędzony czas, życząc Ci wszystkiego dobrego. Zapraszam na mój kolejny piątkowy chill out już za tydzień. Pozdrawiam cieplutko, Nina.